Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj witam was w kolejnym Fifie z FIFA... W kolejnym filmie z FIFA 16 na moim kanale. Na wstępie chciałbym was przeprosić, że filmy ostatnio pojawiają się co 2 dni, jednak jest to spowodowane tym, że po pierwsze chcę odpocząć od, wiecie, przed FIFA 17, po drugie ja już nie wiem, co nagrywać z tej gry, dlatego też wolę, wiecie, tak nie spamować materiałami na siłę, tylko poczekać, poczekać do dema, poczekać do premiery i wtedy rozpoczniemy zabawę. Jednak doszedłem do wniosku, że jest wiele kart, którymi nie grałem w tej grze, a warto je przetestować, dlatego jedziemy. Na lewym skrzydle mam Izquierdo. Tempo widzicie, dribbling widzicie, strzały widzicie, sztuczki widzicie, coś niezwykłego na napadzie. Obafemi Martins, 4 gwiazdki sztuczek, 5 słabszej nogi, Nagbe na prawym skrzydle, no on niestety sztuczek nie ma, ale inne statystyki są na naprawdę wysokim poziomie. Tutaj mamy Jonesa, również świetnie wyglądająca karta, tylko dwie statystyki poniżej 80, Dempsey. Wow, tylko za 21 tysięcy, no jestem ciekaw, jak będzie grał. Tutaj mamy Formera na lewej obronie, Lukaku, nie, napastnik Evertonu nie zmienił pozycji, to jego rodzina, chyba brat nawet, Kabasele na środkowej obronie. Dlaczego go wziąłem? Właśnie dlatego, wy widzicie statystyki, ja nie będę wam tego czytał, one są po prostu niezwykłe. Seaman obok niego, na prawej obronie piłkarz Dixie Portland Timbers, czyli Powell, a na bramce Courtois. Więc co mogę powiedzieć? Zabawmy się. No z tego, co widzę, mój przeciwnik też trochę zaszalał, jest dużo niebieskiego koloru. A najgorsze jest to, że to są naprawdę nieźli piłkarze. Chodzi mi tutaj o Ben Yeddera, Ben Arfę, jeszcze Team of the Year Thiago Silva. Fajnie, fajnie. No dobra, niezbyt mi się na razie to wszystko podoba. Mój przeciwnik zamiast na Thiago Silva mógł wydać coinsy na internet, ale jakoś sobie poradzimy. Mamy rzut wolny, choć z tego dystansu nie chcę strzelać. I zobaczmy, co potrafi Izquierdo. 95 tempa, nikt nie ma prawa go dogonić i tak też się dzieje. Aurier tylko patrzył na jego cienie. Dajesz, Izquierdo, świetnie, zszedł w pole karne, znów wrzutka. Neuer piąstkuje. Przez środek, dobrze, Jermaine Jones, ale szokiwał przeciwnika, zagranie do Martinsa. Kurde, gram jak nigdy. Co się ze mną stało? Lukaku, dośrodkowanie. <laughs> Coś innego miałem w głowie. Nagbe. Ładny zwód, ale nie chcę wrzucać. Tym razem A, chciałem zagrać przed pole karne, ale nie wyszło jeszcze. Jones, prawa noga, goj. Nie, nie ma. Jak? Byłem pewien, że ta piłka zmierza do bramki po odbiciu się od Silwy, a jednak nie. No kurde no. Jones? Prosty obrót. No Neuer broni, kurczę, nie będzie łatwo pokonać niemieckiego bramkarza, ale ja sobie poradzę, nie takie rzeczy już robiłem. Chciałbym nim uderzyć z dystansu, może się uda teraz! Serio? Casabella odebrał piłkę i spróbujmy teraz zagrać prostopadle do Martinsa. Przyjęcie, strzał z 18 metra, znów Neuer. Nie wiem co... O, zaraz, zaraz! Dempsey i nie, to Jones! Jest 1-0 w 35 minucie. No kiedyś moja bramka musiała paść. Świetne wykończenie Amerykanina.
No mój przeciwnik nie gra najlepiej. Nie wiem, skąd ma tego Aubameyanga w kolorze różowym, pewnie mu kolega wygrał. Jednak no on gra przeciętnie. Sami widzieliście, ile już okazji miałem. Mój przeciwnik dwie, jedną. Marco Reus. Och, za łatwo, świetnie. Jestem pod wrażeniem gry mojej pomocy i obrony. Właściwie wszyscy na razie grają dobrze. I to mi się właśnie podoba. Nie widzę żadnego słabego punktu tej drużyny, no ale ocenię to po kolejnym spotkaniu. Amerykańskie marzenie uderza ze strzału, poprzeczka! Aj, ta pierwsza połowa mogła się tak pięknie zakończyć, jednak niestety tylko 1-0 dla nas, ale jestem skuteczny jak nigdy. 6 strzałów celnych, mój przeciwnik 0. Kurde, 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 no wiedziałem, że to się tak skończy. Piłka klei się do Ben Yeddera. Ja go używałem i ja wiem, co on jest w stanie zrobić. Tutaj niestety nie zdołałem odebrać mu piłki, przez co jest 1-1 w 55 minucie. Pierwszy strzał celny mojego przeciwnika i od razu bramka, no. A ja mówiłem o swojej skuteczności. Kurde. O jeny, jak ta piłka przeszła przez naszych obrońców, Aubameyang, no. Chcecie mi powiedzieć, że to naprawdę będzie 3-1. Zagranie do Ben Arfy. 4 bramki w 10 minut. Nagbe, dobre dośrodkowanie. No nie, jak on to złapał? Martins, no nie wierzę. Neuer jest po prostu nie do pokonania. Raz przypadkowo mi się udało proste zagranie. Former! Izquierdo, oddaj strzał, jego pierwszy w tym spotkaniu, chociaż celny. Kopiącego się nie leży. Co jak co, mój przeciwnik powalił mnie skutecznością. 5 strzałów, 5 celnych, 5 bramek. Gdyby nie Neuer, z pewnością zdobyłbym więcej tych goli, bo sami widzieliście, co on bronił. No ale jednak, najlepszy bramkarz w grze. Drugi mecz postanowiłem rozegrać w tarczy mistrzów, bo nie byłem w stanie znaleźć przeciwnika w meczu towarzyskim i jak widzimy, tym razem spokojniejsza drużyna. A przeciwnik gra bardzo piękny futbol, zagranie do Kosticia, co zrobi Filip, pewnie wrzutka do Aubameyanga, czy podanie po ziemi. Tak jak myślałem, no Courtois! No kurczę no! Czemu tak jakoś dziwnie obronił? Znaczy nie było to łatwe do obrony, ale jakby to chociaż poszło ponad poprzeczkę, byłoby lepiej. Dobra, nie najlepszy start, ale ja poważnie, nie wiem, co się ze mną stało. Aubameyang 2? Nie, dzięki, Courtois! Nie będzie dobitki, czy będzie dobitka? Jest Kostic! No dobra, nie wnikam to, że Kostic strzelił, bo fajną kartę ma jednak. Jak on to zmieścił?
Martins bardzo ładnie wykiwał rywala, jednak co ma zrobić Lukaku? A dobra, mocna piła po ziemi. Niesamowite, celny strzał, jednak oczywiście nie jesteśmy w stanie pokonać golkipera. Hakan Çalhanoğlu zagrywa przed pole karne do Kampla. Ten bardzo łatwo okiwał naszego... O, nie udało się, dobra, Jones. Zagranie do Izquierdo i teraz trzeba wykorzystać jego dobra... Nie. Świetnie, Dempsey, to musi skończyć się wreszcie bramką. Proszę, masz 91 strzelania, to rzut rożny, prawda? Tak jest, mamy stały fragment gry, cudownie. Holender dośrodkowuje, ale nikt tego nie przejmuje, choć może jednak Nagbe, strata, strata! Niesamowite, Dempsey! Nie, to nie jest amerykańskie marzenie, to jest amerykański koszmar. Brakuje mi słów. Czy to będzie kolejny cios? Dobrze, Courtois, tym razem nikt nie dobił. Izquierdo! Wiecie co, ten film podsumuję słowami Mourinho.
I have nothing to say. I'm so sorry, I have nothing to say.
W razie czego jutro na kanale też pojawi się film, też z FIFA, ale odrobinę innej. Sami zobaczycie jutro tak około 15-16. W poniedziałek ostatni, serio, ostatni draft w FIFA 16. A później czekamy na demo. Bo ja już, sami widzicie, że ja nie istnieję. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. Cześć.